Koszt mycia elewacji uzależniony jest w dużej mierze od metrażu i wysokości obiektu. Najmniej kosztuje czyszczenie dużych budynków bez konieczności stosowania sprzętu wysokościowego. Ceny zazwyczaj podawane są w zależności od stopnia zabrudzenia. Dla elewacji kilkuletnich, gdzie konieczne jest tylko usunięcie lekkich zabrudzeń atmosferycznych np. pyłki czy kurz, cena jest w przedziale od 4 do 20 zł za metr kwadratowy netto. Przy domach jednorodzinnych najczęściej koszt jest w okolicach 15 do 18 zł za metr kwadratowy. Przy zabrudzeniach wymagających środków chemicznych niezbędnych, aby usunąć mech, glony czy porosty, koszty są wyższe. Wyceny rozpoczynają się od 8 zł i dochodzą do 28 zł za metr kwadratowy netto. Najczęściej można się spotkać z kosztem w okolicach 20 do 25 zł za metr kwadratowy. Przy usuwaniu plam cena może wzrosnąć do 30 zł za metr kwadratowy. Przy wykonaniu dodatkowej impregnacji należy doliczyć jeszcze od 15 do 25 zł za metr kwadratowy netto. Ze względu na duże zróżnicowanie budynków, jak i zabrudzeń, do każdego zlecenia przygotowywana jest indywidualna wycena. Aby uzyskać konkretne wyceny, możesz skorzystać z linka dodanego pod filmem. Napisz w komentarzu, ile zapłaciłeś za mycie elewacji w swoim domu. Zobacz też inne wyceny i pamiętaj, aby zasubskrybować kanał.